A, może zanim przejdziemy do gier, to jeszcze...
Tak sobie wezmę tę
Widziałem, że Czarne Serce, kojarzymy ten kanał, już oglądaliśmy jakieś, jakieś ich materiały, całkiem spoko kanał I M O, przynajmniej z tych niewielkiej, niewielkiej ilości materiałów, które oglądaliśmy. To zrobili właśnie Twój ulubiony youtuber za bardzo lubi dzieci. Ciekawe, o czym to będzie, nie? Ech, zobaczmy, jak tutaj to jest, jak tutaj narracja jest przedstawiona tego całego pierdolonego teatrzyku.
rękawiczkę i będę trzepał.
Często mi po prostu mówił o tym, że się boi, że policja gdzieś jest i nas obserwuje.
Brzydzę się każdą osobą, która kiedykolwiek sprawiła krzywdę dziecku i chcę, żeby to wybrzmiało.
Chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz. Zabawimy się ostro, bez Stewarta. Tylko ja i moja czternastka.
Yeah.
I spróbuj. Nie dotykaj mnie w ten sposób!
Wiem, za chwilę powiecie.
Ale ona może mieć poniżej osiemnastu lat.
No ale to, że klepałbym, to i tak jej wyślę.
Siema, Stuart.
Masz problem, kurwa, że piszę z moją kochaną dziewczyną?
Spoko, ja, ja, ja rozmawiam ze swoją kochaną.
A ja piszę z moją kochaną.
Dobra, czekaj.
Za głośno muzyka.
Zadzwonię do swojej kochanej.
O.
Na tym tle Minecrafta. Ty, czy to jest Kupson? Nie, to nie jest chyba Kupson, nie? Nie, chyba nie.
Witajcie w samym środku Czarnego Serca. W świetle ostatnich wydarzeń związanych z Pandora Gate pojawia się coraz więcej dowodów na youtuberów, o których już wiemy, że dopuszczali się oni czynów zabronionych, wykorzystując do tego kontakty z nieletnimi osobami. Jednakże internet, mam wrażenie, oszalał na punkcie wyciągania brudów mniej lub bardziej znaczących na inne, zupełnie niezwiązane z aferą pedofilską osoby.
Hmm.
Przypomina to publiczny lincz i polowanie na czarownicę, czego efektem jest pomawianie niewinnych twórców bez poparcia tego twardymi dowodami. Pomawiani muszą się bronić, bo inaczej zostaną zniszczeni do cna, a osoby pomawiające czują się bezkarnie, dodatkowo widząc w tym możliwość nabicia sobie większych liczb na portalach społecznościowych. Wyrywanie pojedynczych wiadomości z kontekstu i manipulacja na ich podstawie to domena krętaczy, którzy poza mataczeniem nie są w stanie zrobić nic innego, jak tylko dolać benzyny do już mocno palącego się ognia.
Już mam ochotę, kurwa, łapkę w górę zostawić. Plus jeden.
Cała ta szopka odbiera powagę sytuacji, jaką od samego początku była afera Pandora Gate, która otworzyła nam oczy na największą internetową aferę w naszym kraju. Jest to temat tak bardzo poważny, a internetowe głupki przez niedopowiedzenia nakręcają żądną krwi publikę i doprowadzają do snucia teorii oraz podejrzeń, czego efektem są wcześniej wspomniane lincze, na szczęście na razie tylko internetowe. Nie
No już chyba materiał się źle zestarzał, bo już doszło do linczu i to kurwa fizycznego, nie? Jak tam Stewarda najebali. Nie, że go bronię, ale nie zmienia faktu, że jest to kurwa kretyńskie.
zrozumcie mnie źle. Nie bronię osób oskarżonych o akty interesowania się dziećmi, bo jest to karygodne, ale karę powinien wyrządzić wymiar sprawiedliwości, popierając to dowodami, które dostarczają związane ze sprawą osoby, instytucje lub dziennikarze śledczy. Po
<laughs> Czy Czarne Serce, nie wiem, ogląda moje streamy, czy, czy o co chodzi? Czy tu jest jakiś, jakieś połączenie umysłowe?
Weryfikacji oczywiście źródeł, czym obecnie zajmują się Wardęga i Konopski, a nie jakieś losowe osoby z Instagrama. Na polskim podwórku jeszcze nie było tak źle, jak jest obecnie, jednakże nie tylko tutaj youtuberzy są zainteresowani małoletnimi. Za granicą oskarżeń o takie kontakty jest równie dużo, a dzisiaj opowiem wam, co łączy polskich,
Tak, tak naprawdę to ja jestem Czarne Serce. Przy, yy, przejrzeliście mnie, widzowie, dokładnie. Czarne Serce to ja na pewno mam, ale czy nim jestem? Nie wiem.
jak i właśnie zagranicznych wielbicieli dzieci.
Bardzo lubię to intro. Jest takie czyste, wy, wysublimowane.
Minecraft. Prosta gra o budowaniu wokół siebie wymarzonego świata z klocków, gdzie ogranicza cię tylko twoja wyobraźnia. Współczesne cyfrowe Lego, które zadomowiło się w popkulturze tak bardzo, że obecnie zajmuje miejsce numer jeden jako najlepiej sprzedająca się gra wszechczasów. Nie dziwne więc, że zebrała wokół siebie rzeszę fanów w każdym wieku, lecz rzecz jasna w znacznej części tych młodszych. To właśnie ta gra spopularyzowała gatunek Let's Play na YouTube. To dzięki niej powstali pierwsi olbrzymi youtuberzy gamingowi i to wokół niej rozwijali swoje społeczności. To również ta gra łączy oskarżonych w aferę Pandora Gate oraz osoby opisane w moim filmie, ponieważ pozwoliła zarzucić sidła na tych młodych, nie do końca świadomych groomingu widzów.
A to kto? To chyba zagraniczny, nie?
Każda osoba śledząca scenę nowej generacji minecraftowych youtuberów wie, kim jest Dream, największy minecraftowy twórca na świecie.
A to Dream.
Nie chcę mieszać go w tą aferę, jednakże ważnym jest fakt tego, że Dream, tworząc ekipę złożoną z minecraftowych youtuberów, dołączył do niej Dzikisiego, który już dwa dni później został z niej wyrzucony z hukiem po, jak się okazało, prawdziwych oskarżeniach o próby nawiązania seksualnego kontaktu z małoletnimi. Dimitrios, bo tak na imię ma Dzikishi, jest rekordzistą na dzisiejszej liście, jeżeli chodzi o ilość zarzutów kierowanych w jego stronę. Wszystko zaczęło się od Twittera, gdzie czternastoletnia Ren opisała swoją sytuację z Dzikishim. Dokonał on wielu niestosownych seksualnych propozycji w kierunku nieletniej, która nie była zainteresowana tego rodzaju rozmową. Pod koniec znajomości ofiara stwierdziła, że zablokowała go na wszystkich możliwych mediach społecznościowych. Zupełnie jak w sprawie Stewarta, chwilę po tym tweecie oskarżenia zaczęły pojawiać się lawinowo, do momentu aż około czterdziestu nieletnich zgłosiło się z niemal podobnymi doświadczeniami. Z powodu wycofania się, niewystarczających dowodów lub innych nieznanych powodów, finalnie trzydzieści cztery potwierdzone przypadki kontaktów seksualnych z małoletnimi zostało wystawionych przeciwko Dimitriusowi. Spośród wszystkich zarzutów najniższy wiek domniemanej ofiary to dziewięciolatka kłamiąca na temat swojego wieku i zawyżająca go do
Youngsu, dzięki bardzo za subika. Kurwa, to jest pojebane, nie? Jak, jak takie predatory przenikają do tych takich właśnie dziecko światów, nie? I to wszędzie jest, no nie tylko za, za granicą w, w sferze Minecrafta, ale też, no, yy, Yy, opowiadałem wam chociażby w Wielkiej Brytanii, jak jeden z takich najbardziej znanych w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych Jimmy Savile, prezenter yy, programów dla dzieci, się okazał takim kompletnym zwyrodnialcem, który tam kurwa obrzydliwe rzeczy robił. Kurwa chore, to jest kurwa naprawdę chore. No, ja generalnie jestem pojebany, nie? Ale jak próbuję funkcjonować w tym świecie, to powiem wam, że coraz trudniej mi się utożsamiać z tym, co mnie otacza, nie? Taki odklejony. W takiego kurwa mister Robota się zamieniam, tylko niestety na bycie hakerem jestem kurwa za głupi.
trzynastu. Dzikishi świadomie wypisywał również do dwunastolatek, nie zważając na jakąkolwiek różnicę wieku.
Dzięki, Youngsu.
Niektóre z ofiar wydają się mieć dosyć konkretne dowody na poparcie swoich roszczeń. Jeśli ich twierdzenia okażą się prawdziwe, Dzikishi może trafić do więzienia za pornografię dziecięcą i uwodzenie dzieci. Niedługo po tych wydarzeniach jego konto na Twitchu zostało zamknięte, a on sam wszystkie swoje filmy usunął z platformy YouTube. Następnie całkowicie zniknął z internetu, usuwając wszystkie swoje konta w innych mediach społecznościowych z wyjątkiem Twittera, który jest już nieaktywny od bardzo długiego czasu. Po tym jak Dzikishi zniknął z internetu, niewiele jest informacji na temat tego, co się z nim stało. Nie wiemy, jak potoczyła się jego sprawa, gdzie mieszka i czym się obecnie zajmuje. Znając jednak amerykański system sądowniczy, możemy spodziewać się tego, że najprawdopodobniej i zasłużenie skończył za kratkami.
If I'm in a relationship with a sixteen-year-old, I'm twenty-eight, same age as you, is that fucked up? It's a very, very simple question. You only have to answer yes or no.
I, I don't, Colossal, because it's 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 it's.
I, I find it interesting that you're dodging that question when it's a very simple question.
I'm not dodging the question.
I don't think you can answer it.
I I gave you I.
I think your moral, your moral compass is completely fucked and you can't answer it. That's what I think. You physically cannot answer that question.
Marcus Wilton, znany jako Lionmaker, był uznanym belgijskim youtuberem minecraftowym z młodą bazą fanów liczącą ponad sześćset tysięcy subskrybentów. I podobnie jak w każdym innym dzisiaj poruszonym przypadku, ten również prosił fanki o przesłanie mu nagich zdjęć. Problem w tym, że te rozmowy odbywał na Skype'ie z dwunastolatkami. Jego kompas moralny, jak zresztą widzieliście we wstępie, jest bardzo zaburzony i nie widzi nic złego w takiej olbrzymiej różnicy wieku. Dolna granica wieku wydaje się nie istnieć w jego głowie.
Właśnie to bardziej o tą dolną granicę wieku chodzi, nie? No bo już gadaliśmy o tym, nie? No okej, chłop ma czterdzieści lat, typiara może nawet mieć dwadzieścia pięć, I guess, chociaż nie wiem, jak to ma niby działać, jak jest taka przepaść, jakby, no to już jest kurwa pokoleniowa tak naprawdę, nie? To jest, to jest przedział wiekowy nastoletni, <laughs> no nie? Ale okej, no jakby nie mi to oceniać, dwoje dorosłych ludzi, wie, wiecie o co chodzi, nie? No jak ktoś ma dwadzieścia pięć lat, to nadal jest głupi, no niedorozwinięty, niedoświadczony i tak dalej, ale już jest odpowiedzialny sam za siebie i, i ma na tyle umiejętności kognitywne rozwinięte, że, że może no po prostu sam za siebie podejmować decyzje. Ale kurwa, no tak, no ktoś ma dwadzieścia osiem i szesnaście lat, no niby legalne, ale kurwa moralnie? Ew. Minecraft gra pedofilów? No właśnie nie, no nie, ma, Minecraft nie jest grą pedofilów, Minecraft to nie ma nic tutaj do rzeczy, tylko bo, bo dokładnie to, co przed chwilą mówiliśmy, ale no ewidentnie nie słuchałeś. We wszystkich tych sferach dziecięcych, gdzie no orientują się dzieci, to kurwa właśnie przenikają ta, taki, tacy no predatorzy, to są kurwa predatorzy. Zwyrodnialcy, predatorzy. To, czy, czy to jest Minecraft, czy to jest Roblox, czy to jest program dziecięcy w telewizji, pojebane. Szczególnie jak mamy do czynienia z takimi no niezbadanymi, takim dzikim zachodem terenami, no bo kurwa, no, no, no taki internet, no to są wszystko ten jakby no młode instytucje, no nie? Młode miejsca, gdzie, gdzie do takich rzeczy dochodzi i podejrzewam, że to ułatwia właśnie osobom, które mają takie złe zamiary do, do przenikania do tych sfer i stwarzania pozorów, że, że, że tam przynależą. No ale jak ten chłop, co już nie żyje, szef gazetek dla dorosłych, co miał jakieś osiemdziesiąt plus i się bawił z takimi dwadzieścia plus? Yy, Hugh Hefner? O Hugh Hefnera ci chodzi? No, Hugh Hefner to wiesz, on... On kurwa to... Jakby jemu się po prostu wiek posunął, nie? On jak miał dwadzieścia lat, to obracał dwudziestolatki. Znaczy nie wiem, no może tam kurwa były, ja nie, nie znam jego życiorysu, nie? Ale tak zakładam, że jak, jak miał dwadzieścia lat, to obracał dwudziestolatki, no a później miał trzydzieści lat, nadal obracał dwudziestolatki, później miał czterdzieści lat, nadal obracał dwudziestolatki i no kurwa zbudował potężną markę na tym, która na pewno była owiana kontrowersją i, i założę się, że tam jakieś krzywe akcje, jakieś wykorzystywania kobiet, to też jest inny już temat, zachodziły. No ale czy, czy, czy Hugh Hefner miał jakieś zapędy pedofilskie? Nie wiem. Nie, nie, nie znam jego życiorysu. Nie wiem, jakie tam dokładnie rzeczy zachodziły.
Ofiary publikujące filmy czy wpisy popierały swoje oskarżenia screenami, na których widać było, jak Lionmaker, przypomnę, dwudziestoośmioletni facet, oferował dwunasto- czy trzynastolatkom pięćset dolarów za pikantne zdjęcia. Jak
Czy powiedzenie, że przynajmniej dał zarobić, jest nieodpowiednie w tym miejscu? Chyba jest nieodpowiednie, co widzowie, ale mój chory umysł musiał, musiał mi to kurwa wcisnąć na język.
dwunastolatka może wyglądać pikantnie?
Ej yo, what the fuck?
Pierwszym takim poważnym filmem, jednocześnie oskarżeniem, jest ten nagrany przez Paige the Panda, w którym zarówno ona, jak i jej mama publikują dowody i opowiadają o tym, co się stało. Odpowiadając na wszystkie oskarżenia z jej strony, Wilton stwierdził, że musiał zostać zhakowany, ponieważ spędził noc w więzieniu w czasie wysyłania właśnie tych wiadomości. Kilka miesięcy później, w grudniu dwa tysiące piętnastego roku, Wilton przyznał się na Twitterze, że odbywał stosunki seksualne z nieletnią poprzez komunikator Skype, czyli chyba jednak wymówka z więzieniem nie zadziałała. Co dziwne, nigdy nie postawiono mu żadnych zarzutów. Jednakże jego Twitter jest nieaktywny od stycznia dwa tysiące szesnastego, a kanał na YouTube został całkowicie usunięty. Myślicie, że to koniec?
Ciekawe, czy tam jakieś zarzuty doszło do...
Nie. Po tej aferze Steven, szesnastolatek, wyznał, że rok wcześniej, mając piętnaście lat, prywatnie rozmawiał z Lionmakerem i ta rozmowa również zmieniła się w napaść seksualną.
Steven explains that he has been friends with Lionmaker since he's been fourteen years of age. And when he was fifteen, Lionmaker started linking him a lot of porn on Skype and then asked him for nudes and offered to pay him five hundred dollars. And when Steven was like, really? Lionmaker sent him the five hundred dollars.
Lionmaker jest bardzo dobry w sprawianiu, że ludzie mu współczują, powiedział. Przechodziłem przez poważną depresję, a on powiedział mi, że ma takie same uczucia.
Manipulator.
Mówiliśmy sobie gejowskie rzeczy i żartowaliśmy, ale zachowywaliśmy się jak dwaj naprawdę dobrzy kumple. Nawet gdy ja już przestawałem, to on ciągle mówił niestosowne rzeczy, że zamierza
Pieniądz to pieniądz, no nie, no kurwa, no nie jest w tej sytuacji, nie. Mówię, przynajmniej kurwa za granicą to przynajmniej <laughs> ktoś dał zarobić. <laughs> Ale no nadal, co za popierdolona sytuacja, ja pierdolę.
wtargnąć do mojego domu i mnie zgwałcić. Byłem przerażony, ale nie myślałem o tym zbyt wiele. Homoseksualna pedofilia i groźby gwałtu. Czy może być gorzej? Uwierzcie mi, że zawsze jest. Jego pierwszą ofiarą była dwunastoletnia dziewczynka ze Szwecji. Zaczęła rozmawiać z Lionmakerem w dwa tysiące czternastym roku, a jej mama powiedziała, że te interakcje były słodkie, ponieważ jej ulubiony youtuber udzielał jej rad i wsparcia podczas różnych wzlotów i upadków, których doświadczała. Należy pamiętać, że miał on dwadzieścia sześć lat i nie
Kurwa, to też jest, nie? Pojebane, że, że rodzic jakby nie ma takiego instynktu protekcyjnego, nie? Dla, dla, dla dziecka. Ja to kurde, ja to zawsze byłem uczony, nie? Że nie gadaj z niezro- nie, nieznajomymi. Jak ktoś do ciebie mówi, to kurwa kopnij go w jaja i uciekaj. <laughs> I do, do dzisiaj tak robię. Nie wiem, kurde, no jak ja miał tam czternaście lat, mimo że już wtedy byłem no irytującym gnojem dla moich rodziców, to, to no jestem pewien, że, że moim starym by się zapaliła lampka, jakby jakiś dwudziestoośmioletni chłop ze mną gadał przez kurwa es em esy, no bo wtedy to nawet jeszcze internetu nie było.
nie powinien był rozmawiać z dwunastolatką, zwłaszcza w taki sposób. Jej mama stała się bardzo podejrzliwa, gdy poprosił dziewczynkę o prywatny czat i nie mówienie o tym mamie, po czym poprosił o nagie fotki. Kanały komentary nie odpuszczały i prowadziły w jego stronę zmasowany atak, bo najwidoczniej jego publika była tak samo debilna jak i on sam. Zdawali się uwierzyć w jego tłumaczenia, że został zhakowany wielokrotnie. Po tym jak Keemstar, właściciel kanału Drama Alert,
Azaxel. czterdzieści złotych. Zdrówko Jokerson i wszystkim pijącym. Drink w piątek po robocie jak złoto i smacznej coli dobro.
Dziękuję bardzo, Azakse, za cztery dyszki. Pozdrawiam serdecznie, bardzo doceniam. Ja się zastanawiam, gdzie są teraz lewicowi odklejeńcy, co chcą seksualizacji dzieci w szkołach. Pewnie szykują się do jeszcze mocniejszego przyjęcia władzy. Jest jak jest.
nakręcił trzy filmy przypominające ludziom, że ten facet jest pedofilem i zdecydowanie trzeba się go pozbyć, najwyraźniej podłamało to Lionmakera i po prostu przyznał się do wszystkiego. Spędził dziesięć miesięcy w więzieniu, a po nieudanym powrocie w dwa tysiące dziewiętnastym roku zdecydował się odejść z internetu na stałe.
Uff, dobra, to nie Kupson. Myślałem, że to młody Kupson. Mówię, nie, Kuba, coś to odjebał.
Aaron Ash, znany także jako Yamimash, to trzydziestodwuletni youtuber z ponad jeden przecinek dwa milionową publiką. Aaron, tak jak wszyscy inni dzisiaj, grał w Minecrafta, skąd przyciągnął do siebie młodocianą publikę. Kariera Yamimasha uległa zmianie po tym, jak w dwa tysiące szesnastym roku stał się celem wielu oskarżeń o kontakty z małoletnimi. Mimo że skandal sprawił, że znalazł się w centrum
A racja, Kupson by nigdy zdjęcia sobie nie zrobił bez czapki. True. Ale podobny był? No nie, taką szczękę miał Kupsonową. No to tak miałem, hej. Wait a minute.
uwagi, to oj, zaszkodził mu przepotężnie. W filmie opublikowanym przez Drama Alert Yamimash był przedstawiony jako osoba sekstująca z nieletnią i potwierdzono to, że wysyłał jej zdjęcia swoich intymnych części ciała i wulgarne wiadomości. Następnie Yamimash opublikował wideo My Side Explained, w którym twierdził, że owszem, rozmawiał z małoletnią, ale nie wysyłał jej żadnych zdjęć i określił dziewczynę jako osobę szukającą uwagi. Flirtowanie z dziewczyną było groomingiem, co jest
Selidine. Dziękuję bardzo za subika, pozdrawiam.
nielegalne. Oskarżenie o nudeski rzekomo było fałszywe, ponieważ nie przedstawiono żadnego istotnego dowodu, ale Aaron wydał oświadczenie z powodu tego, jak Drama Alert w zasadzie zrujnowało mu życie. Przeciek o filtrowaniu okazał się być prawdziwy, ale
Biedny. Biedny, malutki pedofil. Ktoś mu życie zrujnował, jak tak można?
Yamimash tłumaczył się tym, że dziewczynka jawnie oszukiwała i zawyżała swój wiek. Ze względu na tą manipulację sprawa pedofilii została unieważniona. Yami dalej
Ale unieważniona sądowo? Jakby on sądowo udowodnił, że ona zawyżała swój wiek? Bo chyba nie wiem, jak jest w Polsce, ale w Stanach jest tak, że jeśli jesteś w stanie udowodnić, że dziewczyna ci mówiła, że ma x lat, a tak naprawdę miała x lat mniej, to jakby automatycznie to stawia cię w pozycji pokrzywdzonego, nie? Że jakby no nie ma czegoś takiego, że musisz kurwa dziewczyny pytać o dowód albo legitymację albo coś w tym stylu, tylko jak ona ci powie i jesteś w stanie to udowodnić, że ona tak skłamała, to wtedy jakby no to jest w jej winie, nie? I, i no nie może ci, nie, nie mogą ci zarzucić pewnych rzeczy. Jest tak samo w Polsce? No to w przypadku jakby była sprawa karna dla Boxdela, bo Boxdel tam chyba wrzucił, nie? Do tego swojego, że ona mówiła, że ma szesnaście lat, a tak naprawdę miała czternaście, nie? No jakoś tak już nie wiem, tam takie bzdury były w tym, że ciężko tak, ciężko to ogarnąć. Hej, mam siedemnaście lat, a tak naprawdę dziesięć. Kurde, to w czasach jak ja zaczynałem swoją przygodę z internetem, czyli kafejki internetowe, tam szedłeś do jakiejś obrzydliwej piwnicy, płaciłeś piątkę i se siadałeś do sesyjki w Red Faction albo coś w tym stylu, na lanie, to, to zawsze tak było, że na tych chatroomach były, na Interii jakieś takie chatroomy, to zawsze było: hej, jestem Ania, a tak naprawdę jestem Mariusz i mam czterdzieści dwa lata.
Nagrywa na YouTube, ale jak sam stwierdził, jego kanał jest martwy. Myślę, że doskonale sam sobie zdaje sprawę z tego, że jego kariera internetowa dobiegła końca. Minilad, którego prawdziwe imię brzmi Greg Thompson, to youtuber z prawie cztery i pół milionową publiką, którą po części zawdzięcza wielkiej ekipie gamingowej Vanoss Group, której częścią niegdyś był. Z czasem coś mu się odkleiło i rozpoczął obrażanie i poniżanie swoich kolegów z grupy, co doprowadziło do tego, że sam zdecydował się odłączyć i rozpoczął solową
Kurde, ja Vanossa oglądałem jak, jak, tak jeszcze lata temu. Nie pamiętam w ogóle tego chłopa. W ogóle tej dramy nie pamiętam. A ja sobie bardzo lubię, lubiłem, no teraz to już nie, ale albo Vanossa obejrzeć, albo tego H dwa O Deliriousa, ten też jest niezły świr. I nie wiem, czy oni w cokolwiek byli zamieszani, po prostu filmiki sobie oglądałem, jak grają w gry.
działalność. Wtedy też rozpoczął polowanie na nieletnie fanki i dosyć szybko został posądzony o sexting z czternastoletnią dziewczyną. Twoje piersi są olbrzymie, a to, że są jędrne i nie wiszą, to wielki bonus, pisał między innymi.
The fuck?
Nie była to jedyna ofiara jego obrzydliwych tekstów, natomiast to ona pierwsza zdecydowała się go ujawnić i wszyscy widzowie rozpoczęli nagonkę na niego, nie dając mu uczciwej szansy na wytłumaczenie się, co spowodowało, że ostatecznie zniknął bez uprzedzenia. Odszedł sam po tym, jak przyznał się, że zarzuty są prawdziwe. Wrócił zaledwie półtora miesiąca później, udając, że nic się nie stało, a on po prostu zrobił sobie przerwę na zdrowie psychiczne. Jego przypadek zakończył się inaczej niż reszty dzisiaj wspomnianych. Minilad nie został usunięty z internetu, nie poniósł żadnej kary. Do tej pory próbuje swoich sił na YouTube, jednakże komentarze i łapki w dół skutecznie przypominają mu o jego czynach z przeszłości. Takich
Kurwa, pojebane, nie? Że chłop se dalej leci po prostu. Wytyfy. Ludzie go cisną, a ten se dalej, no, nagrywa. I pewnie nadal robi to, tylko że bardziej uważa albo in... Pojebana akcja w ogóle. Jak to... Jak to możliwe? A tymczasem, nie że jestem jakimś fanem, nie? Ale taki Nitrozyniak dostał bana. No niby no powód był taki, że złamał regulamin YouTube'a, że tam nagrał filmik na swój drugi kanał, kiedy miał blokadę na pierwszym kanale i jest to tam przeciwko T O S-owi YouTube'a. No ale wszyscy wiemy, że no, prawdopodobnie to oni szukali haka na niego, nie? Za to, że, że kurwa ludziom matki wyzywał. Czy, czy cokolwiek tam. Pojebane.
minecraftowych przypadków jest znacznie więcej. L cztery Lee, Sky Does Minecraft, Jim Bob, Basherverse czy z polskiego podwórka Vertez lub S K K F to tylko kilka przypadków twórców, którzy wykorzystywali swoje zasięgi i naiwność małoletnich fanów. Na szali stały miliony dolarów i miliony złotych. Topowi youtuberzy zarabiają olbrzymie sumy z samego YouTube, a do tego dochodzą jeszcze współprace reklamowe, własne biznesy czy występy w różnych eventach. Nie zamierzam tu nikogo oskarżać personalnie, aczkolwiek dobrze wiemy, że ręka rękę myje i w obawie przed utratą nabytych dóbr i wyrobionej w internecie pozycji, ci, którzy wiedzieli o popełnionych czynach przez swoich kolegów po fachu, starali się dotrzymywać tajemnicy. Ta zmowa milczenia, omerta, była podkładką po to, by kontynuować wspólną pracę, częściowo przez obopólne korzyści, ale i też przez strach.
Byli to popularni youtuberzy, mieli znajomości w różnych środowiskach. Takie wystawianie ich na publiczny lincz mógł się szybko obrócić przeciwko dobrze chcącej osobie, czego przykładem może być zniszczenie wizerunku Justyny Sukanek, która dokładnie to samo zrobiła. Jako pierwsza ujawniła prawdę o Stuu, za co została wdeptana w ziemię i całkowicie zniszczona internetowo.
No i też nie zmienia to faktu, że w fatalny sposób ona to, myślę, że o wiele lepiej mogła to... Yy, nie, że jakoś tutaj yy, atakuje tą Sukanek, nie? Ale no, no, nie, no nie najlepiej to rozegrała. No kurwa, nie najlepiej to rozegrała i, i wyczuwam taką, już mówiłem o tym, wyczuwam taką jednak nadal egoistyczność w swoim działaniu na zasadzie, że dopiero wtedy, kiedy była pewna, że o, go nie naprawię, albo o, nic nie, nic nie będzie z tego, dopiero wtedy jakby zebrała się w swojej histerii za eksponowanie tego, nie? I to zrobiła w taki sposób, że no nikt jej nie uwierzył, takimi półsłówkami. Nie wiem, czy to jest cecha kobieca, że, że no, kawa na ławę, kurwa, twarde dowody, ogień z kurwami.
Na koniec tego filmu chciałbym podkreślić, że Pandora Gate i wszystkie aferyczne wydarzenia, które się wokół niej kręcą, powinny nas skupić na poważnych aspektach sprawy. Zgubna tendencja do publicznego linczu i bezkrytycznego oskarżania może prowadzić do niesprawiedliwego niszczenia żyć niewinnych osób. Warto pamiętać, że rozprzestrzenianie informacji i oskarżeń bez solidnych dowodów jest niewłaściwe i może szkodzić zarówno ofiarom, jak i niewinnym ludziom. Z drugiej jednak strony nie możemy milczeć w sprawach, które wymagają komentarza. Nie możemy zapominać o bezpieczeństwie dzieci i młodzieży w internecie, dlatego ważne jest, żebyśmy jako społeczność pracowali nad poprawą ochrony naszych najmłodszych użytkowników przed potencjalnymi zagrożeniami w sferze online. Minecraft, który był jednym z głównych elementów tej historii, pozostaje popularną grą wśród młodych ludzi. Rodzice i opiekunowie powinni być świadomi potencjalnych ryzyk związanych z korzystaniem z internetu przez dzieci i edukować je w zakresie bezpieczeństwa online, ale i edukować je w przypadku dobierania sobie odpowiednich idoli i wzorów do naśladowania, bo ci w bardzo szybki sposób potrafią zawalić się jak filar z waty. A taki upadek potrafi być bardzo, bardzo bolesny.
Fuh.
Dziękuję za obejrzenie filmu. Walnij subiksa, łapkę w górę, komentarz dla zasięgów i nadrabiaj zaległości na kanale. Do usłyszenia. Czarne serce.
Kurwa, mocny materiał. Mocny, ciężki materiał, ale nawet nie mam za bardzo co dodać, bo w pełni się zgadzam z tym spojrzeniem, że, że to jest na tyle skomplikowana sprawa i jest tyle aspektów społecznych do tego, że często to wszystko po prostu zły pieniądz wypiera dobry, nie? I, i ludziom odpierdala, ludzie chcą dobrze, a robią jeszcze gorzej, bo nie pomyślą, bo, bo nie zastanowią się.
Chujowym gatunkiem generalnie jesteśmy. Bardzo chujowym. Ale bardzo, bardzo solidny materiał. Ja tam łapkę w górę zostawiam. I no, ten początek to w ogóle mnie zwalił z nóg, bo to jest dosłownie o czym gadaliśmy wczoraj, jak e, oglądaliśmy tą odpowiedź na Dubiela, no nie? E, na te zarzuty wszystkie. Odciąć dzieci od internetu, sprawa sama się rozwiąże. No nie, no to jest kurwa bzdurne, no debilne podejście, no. Bardzo, że tak powiem, idealnie się wpasowujesz w to, o czym mówimy, że, że, że ludzie nie potrafią kurwa pomyśleć, przemyśleć jakiejś sytuacji i, i idą na łatwiznę, żeby wrzucić wszystko na jakby jedną szalę. Że o, to wszystko wina rodziców. O, to wystarczy dzieciaki wyjebać z internetu. O, to wszystkich kurwa pozamykać tych youtuberów. No, kurwa, no, no nie, no. To może się wydawać dobrym rozwiązaniem, jak się ma pięć I Q, ale no jeszcze, jeszcze kurwa średnia I Q pośród ludzkości tak nisko nie upadła, nie?